Stary rybak, który marzy o ucieczce z piękną młodą syreną, w końcu jedną łapie. Jednak gdy jego żona odkrywa jego sekret, fantazja zamienia się w koszmar. Herb uśmiecha się pod wodą, rozkoszując się uczuciem chłodnej wody na skórze. W rzeczywistości jednak jest zanurzony jedynie do klatki piersiowej w wannie, całkowicie ignorując dźwięki wokół siebie. Wkrótce jego żona krzyczy na niego, zdezorientowana, dlaczego zostawił gotujący się czajnik. Herb próbuje ją zignorować, ale gdy ta nadal woła, wścieka się i krzyczy pod wodą, zanim wynurza się, by odpowiedzieć. Rozdrażniony zatrzymuje stoper, bo ćwiczy wstrzymywanie oddechu na dłuższy czas. Szybko się ubiera i schodzi na dół, wielokrotnie wołając żonę, ale nie otrzymuje odpowiedzi. W kuchni zastaje otwarte tylne drzwi i brak żony. Zagląda przez okno i widzi Joan otwierającą jego szopę i coś, co ją przeraża tak bardzo, że tylko dyszy. Dzień wcześniej Herb załadował sprzęt wędkarski do ciężarówki i zajął miejsce za kierownicą. Zanim ruszył, dopadła go Joan, ku jego niezadowoleniu. Przypomniała mu o dzisiejszym spotkaniu Irter, które obiecała sąsiadom. Mężczyzna był niechętny, ale zamiast odpowiedzieć, spojrzał na zawieszkę syreny na lusterku wstecznym. Czując jego wahanie, nalegała, że spotkanie dobrze mu zrobi. Herb zbagatelizował jej troskę i po prostu obiecał, że wróci wieczorem. Nawet poprosił o całusa na szczęście, ale niezainteresowana Joan tylko machnęła ręką, więc odjechał. Na lokalnym nabrzeżu Herb cierpliwie przeszedł wzdłuż przystani z krzesłem i sprzętem, podekscytowany, że zarzuci wędkę w wybranym miejscu. Gdy go zauważyli dwaj rybacy, sarkastycznie zapytali, jak mu idzie. Nieświadomy ich kpin, powiedział, że dziś złapie to, czego szukał. Mężczyźni wyśmiali go, mówiąc, że powtarza to od dni bez efektu, ale Herb usprawiedliwiał się, że wcześniej woda była zbyt wzburzona. Zażartowali więc, że syreny chyba nie lubią takich warunków. Mimo drwin Herb był pełen nadziei, że złapie dziś coś wyjątkowego. Zarzucił żyłkę w spokojne wody. O zachodzie słońca inni pożegnali starego rybaka, a on pozostał na miejscu, wciąż nic nie złowiwszy, ale z wędką w ręku. Ciągłe niepowodzenia i osądy krążyły mu po głowie, więc po dłuższym namyśle postanowił zakończyć dzień i wrócić do domu. Idąc po pomoście, usłyszał gardłowy dźwięk i się odwrócił. Zatrzymał się i odłożył sprzęt, by zlokalizować źródło hałasu. Nocą Herb sam wciągnął na posesję duży, śliski worek, starając się być cicho, by Joan nie wiedziała, że wrócił. Później pociągnął łyk z piersiówki i odkręcił zewnętrzny kran. Z radością zatańczył wokół węża prowadzącego do szopy. W środku woda napełniała dziecięcy basen, w którym trzymał żywą syrenę, którą niedawno złapał, związaną i zakneblowaną, by nie uciekła. Syrena wściekle uderzyła ogonem, ale Herb uznał, że tylko się złości, że ją zostawił, więc przeprosił i tłumaczył, że nie trwało to długo.
Stworzenie ponownie uderzyło ogonem i próbowało zerwać liny i łańcuchy z rąk. Zamiast być zaniepokojonym, Herb podekscytowany obserwował jej ruchy i ciekawie przyglądał się jej pancerzowi, piersiom i szyi. Zirytowana ochlapała go wodą po twarzy, przerywając jego zboczone myśli. Herb ją zganił, mówiąc, że nie mogą być przyjaciółmi, jeśli będzie się tak zachowywać. Ostrożnie sięgnął, by zdjąć jej nebel, ale syrena odsłoniła ostre zęby i wydała przeraźliwy pisk. Joan usłyszała dziwny dźwięk w domu, ale gdy zatrzymała telewizor, w tle usłyszała grzmot. Myśląc, że to zbliżająca się burza, wróciła do oglądania. Tymczasem syrena nadal piszczała i miotała się w wodzie. Herb pospiesznie włączył gramofon, licząc, że muzyka zagłuszy wrzaski. W tym czasie Joan zeszła na dół i z niepokojem spojrzała przez kuchenne okno, zdając sobie sprawę, że hałas dobiega z szopy. Gdy jej mąż włączył winyl, wrzaski syreny doprowadziły do pęknięcia żarówki. Cała szopa pogrążyła się w ciemności, ale muzyka nadal odbijała się echem, co pomogło ją uciszyć. W tym momencie z tyłu jej głowy powoli wyłonił się wężowaty wyrostek, błyszczący jak wabik świetlika. Zafascynowany delikatną poświatą oświetlającą pomieszczenie, Herb zbliżył się do syreny. Zdziwiona jego spojrzeniem, patrzyła, jak on z zachwytem analizuje jej twarz. Gdy stworzenie się uspokoiło, Herb postanowił wyjść z szopy, ale zaskoczyło go, że Joan stała na zewnątrz. Zbagatelizował sytuację, mówiąc, że go przestraszyła, i ruszył w stronę domu, chcąc odwrócić jej uwagę. Jednak żona skonfrontowała go z tym, że nie przyszedł na wieczorne spotkanie. Skłamał więc, że przypływ się podniósł i musiał zostać w porcie, by próbować dalej łowić. Joan zwróciła uwagę, że jest już po zmroku i w ogóle nie powinien był wtedy łowić. Herb objął ją ramieniem, by ją uspokoić, ale ona go odepchnęła. Była zmęczona dziwną obsesją męża na punkcie syren i błagała go, by przestał próbować jakąś złapać. Spokojnie obiecał, że przestanie łowić, i przytulił swoją żonę. Joan przyjęła jego czuły gest, nie wiedząc, że już zdobył swój trofeum. Następnego ranka Herb udał się na publiczny basen, by poćwiczyć pływanie. Jednak ze względu na wiek i sylwetkę miał trudności z utrzymaniem przyzwoitego tempa. Był również niezgrabny przy wchodzeniu i wychodzeniu z wody. Mimo to był zdeterminowany, by przeżyć swoją podwodną fantazję, więc chętnie ćwiczył wstrzymywanie oddechu. Robił to także w domu, w wannie, notując postępy stoperem. Humor mu się poprawił, gdy zobaczył, że potrafi wstrzymać oddech dłużej niż wcześniej. Jednak to wciąż nie wystarczało, by pływać z nowo złapaną syreną, więc znów zanurzył głowę w wannie i próbował dalej. Po południu, gdy Joan pracowała w ogrodzie, zauważyła, że Herb ma trudności z niesieniem ramion pełnych puszek. Wstała, by mu pomóc, ale ją powstrzymał, zapewniając, że da sobie radę, po czym szybko ruszył do szopy. To tylko wzbudziło jej podejrzenia. W środku Herb wrzucał mięso z puszek do wody w basenie, próbując nakarmić syrenę. Jednak ona nie chciała jeść niczego, co jej podawał. Mimo to próbował otworzyć nową puszkę nożem introligatorskim. Widząc ostrze, przestraszyła się i zaczęła się szarpać, aż zadrapała go po szyi i syknęła. Pomimo bólu Herb po prostu powiedział jej, żeby więcej tego nie robiła. Nawet nazwał ją księżniczką i zachęcał do zjedzenia czegoś. Patrząc na puste puszki i rozmokłe jedzenie w wodzie, zrozumiał, że może chce czegoś bardziej naturalnego. Później, gdy Joan kroiła warzywa, a na kuchence za nią smażyła się ryba, Herb podszedł i pocałował ją. Niestety, dzięki temu zauważyła świeże zadrapanie na jego szyi. Nic nie powiedziała, gdy mąż wyszedł z kuchni i wrócił do szopy. Kiedy odchodził, Joan dostrzegła puste puszki po tuńczyku i kociej karmie w śmietniku. Na razie zignorowała to i wróciła do patelni, ale ryba, którą smażyła, zniknęła nieświadoma, że mąż ją ukradł, gdy wszedł na chwilę. Tej nocy, gdy Herb ćwiczył wstrzymywanie oddechu w wannie, Joan zauważyła, że jest tak zajęty, że nawet nie słyszy gwizdu czajnika. Wykorzystując okazję, postanowiła sprawdzić, co ukrywa w szopie. Cicho otworzyła drzwi, by zajrzeć do środka, ale zamiast syreny zobaczyła młodą kobietę szlochającą. Była związana, zakneblowana, a jej nogi owinięte folią, by przypominały ogon ryby. Wołała o pomoc. Rozejrzawszy się po szopie po raz pierwszy, Joan odkryła mnóstwo zdjęć i wycinków prasowych, które Herb zgromadził na temat syren. Wtedy zrozumiała, że jego obsesyjna fantazja doprowadziła go do porwania kobiety, wierząc, że jest mitycznym stworzeniem. Świadoma już, jak bardzo jej mąż jest zaburzony, ostrożnie podeszła do zakładniczki, która była przerażona i niepewna, czy można Joan ufać. Odetchnęła z ulgą, gdy Joan zdjęła jej nebel, ale zaraz potem wpadła w panikę, widząc, jak do pomieszczenia wchodzi jej oprawca. Joan zrozumiała, że Herb przyszedł, więc powoli się odwróciła, by potwierdzić swoje obawy. Mężczyzna zamknął drzwi, uwięziwszy obie kobiety w środku. Joan rozpłakała się na jego widok i skonfrontowała go z tym, co zrobił. Z obłędem w oczach i dziwnym uśmiechem po prostu nakazał jej docenić to, co złapał. W panice zrugała go, po czym pobiegła do więzionej, by spróbować ją uwolnić. Mąż ostrzegł, że ją ugryzie, jeśli podejdzie za blisko, ale Joan odpowiedziała, że to się nie stanie. Wtedy zrozumiała, że jej mąż naprawdę wierzy, że złapał prawdziwą syrenę i krzyknęła na niego, że jest chory psychicznie. Ale on źle to zrozumiał i pomyślał, że chodzi o to, że jego ukochane stworzenie jest chore.
Zaniepokojony, że jego cenna zdobycz może umrzeć, uznał, że to dlatego, że dawał jej wodę słodką zamiast słonej, jak ta, z której pochodzi. Odepchnął Joan, a ta uderzyła głową o podłogę. Przez to straciła przytomność, choć zakładniczka sądziła, że ją zabił. Przerażona młoda kobieta krzyczała, gdy mężczyzna ją chwycił. Wkrótce zaczął ją ciągnąć w stronę nabrzeża, nadal owiniętą w plastik. Ustawił ją przy krawędzi portu i objął od tyłu, obiecując, że wszystko będzie dobrze. Nie mogąc się wyrwać, jej przerażające krzyki przebijały się przez zimne powietrze. Gdy przytulił twarz do jej włosów i szepnął, że wracają do domu, ucichła. Nie opierała się, gdy wepchnął ją do lodowatej wody, w końcu godząc się ze swoim losem. Obłąkany rybak natychmiast wskoczył za nią, gotów spełnić swoją chorą fantazję o ucieczce z piękną młodą syreną. Ale chociaż udało mu się wypłynąć na powierzchnię, kobieta walczyła, by się wynurzyć. Wkrótce Herb usłyszał dźwięk syren sugerujący, że Joan odzyskała przytomność i wezwała pomoc. Niestety, może być już za późno dla jego więzionej, która bezradnie opadała w głąb.